Jest Sany, jest Lesia. Jesteśmy my, Artur, Paweł, witamy. I są Izery, góry izerskie. Najbliższe trzy dni spędzamy w górach izerskich. Dawno ich nie było, oj, ze dwa lata czekaliśmy. Przynajmniej w moim wydaniu ja czekałem na wyprawę w te piękne góry, w jedne z najpiękniejszych, jeśli nie najpiękniejsze z mi znanych górek. Więc zaczynamy tę przygodę, głównie leniwą, takie lazy izerki deszczowe, zapowiada się mocno deszczowo, więc wyprawa no z humorem, z humorem gdzieś tam sztucznie triggerowanym chyba. Co to za anglicyzmy? Zaczynamy! No, mili Państwo, wchodzimy. Świeżo wyremontowany mostek na rzece Izera. Albo nie wchodzimy, bo ta się boi. No gościu, chcesz zostać tu? Sama? No dobra, później ten most odwiedzimy. Skoro piesek się boi, plecak ciężki, jest ambicja, by dojść na biwaczek. I w horrorach klasy B taką decyzję się podejmuje nierozsądną o rozłączeniu się. <laughs> Rozłączyliśmy się, plecoki zostawiliśmy. Jesteśmy na starej miejscówce. Eee, Artur poszedł, dostał delegację, poszedł szukać najlepszej miejscówy. A tu jest nasza stara miejscówa, na której kiedyś biwakowaliśmy. Przed momentem tutaj trójka młodzieńców stąd wyszła. Jedna z tych beli tutaj się tliła jeszcze przed momentem. A także no nie dogasili, nie dogasili odpowiednio, a tyle wody mają przecież. E, no i co, a my tutaj łazimy i szukamy, gdzie by się tutaj rozbić na najbliższe dwa dni. Prawdopodobnie stacjonarnie z obozem na dwa dni. Ależ ta rzeka jest urokliwa. Wspomnienia mroczne wróciły, jak tutaj dwa lata temu dostaliśmy ostro po tyłku. Tak nas chłostała ta rzeka i ta aura pogodowa. Ostro tutaj się działo. Ależ ta Izera budzi we mnie skrajne emocje. Jest tutaj uwielbienie dla tego piękna, ale jest też ogromna, ogromny respekt, ogromny szacunek, taka też, kurczę, trochę bojaźliwość, ogromna przezorność gdzieś tam w głowie ta klapka jest mocno uchylona. No, że jednak ta, ta rzeka to jest totalny żywioł. No to jest górska rzeka, gdzieś tutaj spływ wszystkich tych źródeł, dopływów do niej przy dużym opadzie powoduje, że ona tu się znacznie podnosi. No te przygody sprzed dwóch lat siedzą mi w głowie wciąż, bo akurat trafiliśmy na to samo miejsce.
Nic, czekam na Artura. Daliśmy sobie godzinę na jego zwiat, pół godziny w jedną, pół godziny w drugą, żeby zobaczył, jak tam dalej jest. Nie przedzieraliśmy się z ciężkimi plecakami powyżej dwudziestu kilo, raczej spokojnie, przynajmniej mój. No, chce się mieć przyjemność browarki, no to to wszystko waży. Plus oczywiście pieski, karma dla piesków na trzy dni, nie? Tak, tak, proszę pana, tak. I tak sobie chodzę po tej miejscówce, obczajam. Hello, leśni znawcy. Po czym jest to drzewko tutaj tak wyryte? Podszedł sobie na tę wysokość, ewidentnie. Mógł podejść sobie kiedyś, dawno, dawno temu, jeleń i porożem trzeć. Może tu kiedyś jakiś zrzut był. Ha. Myślicie, że to od tego? Zagadka. Myk, myk, jesteśmy w Czeskiej Republice. Izerska Magistrala. Patrzcie, jaki piękny ten mostek, ale muszę troszeczkę się przyczepić. Żywotność tych deseczek to tutaj nie będzie za długa. <laughs> Jest dosyć nierówno. Ale co ja będę o moście? Patrzcie. Izera. Najpiękniejsza rzeka świata. <laughs> Spójrzcie tutaj. Sorry, że fakenem, ale pokażę. Na te liściaste drzewko i tutaj obok drugie. Na tej ścianie świerków, ale to jest piękne. No to jest niesamowite. I patrzcie w tej scenerii, co nam wjechało. Pinta Party Mix Hazy I P A. Du, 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 du. Ekstra. Rozkręcił nam się dzionek, chwila po południu. Coś tam dalej tli się z tego ogienka. Artur nam się tutaj zabrał za machanie piłką, laplanderkiem, wysłużonym już. W tamtym miejscu, przepraszam za pokazywanie palcem, ktoś pozostawił sznurek. Właśnie tam sobie suszarnię zrobił Artur. I tam też testowałem wysokie i niskie ustawienie tarpa. E, mówię o konfiguracji Adirondack Lean dwa, czyli o tej konfiguracji. Tutaj próbowałem nisko, teraz ciutek wyżej dałem, ponapinałem mocno. Widać na wietrze faluje, ale patrzcie, no królestwo, no petara. Miejscówka spod tego logo zaczyna wyglądać coraz bardziej okazale. Hu, hu, hu. I tak sobie siedzimy tutaj, pieski próbują żebrać jedzonko i tak się zastanawiam, patrząc na ten widok tutaj, który mamy, przepiękny i bardzo mocno skandynawski. Uświadomiłem sobie między innymi za co kocham Izery, właśnie za taką namiastkę Skandynawii, w której nigdy nie byłem, a, a jest gdzieś tam moim jednym z marzeń. A ty, Arturito. <laughs> <laughs> E, za co wielbisz Izery? Czy może ich nie wielbisz?
O.
Myślisz, ale najgorsze góry.
Nie, Izery są świetne i dobrze mi się kojarzą, jak się na studiach chodziło.
<laughs>
Kiedyś się uwielbiałem za to, że nie było ludzi, teraz już gorzej, teraz już tak bez ludzi się nie da, ale dzisiaj tu siedzimy, pół dnia jedna osoba była.
I nie ma nikogo, no. Tak, ale Izery się wybiera w tygodniu, w tygodniu.
Więc jest super.
To wciąż są góry bez ludzi.
No.
Zresztą jak chyba każde góry w Sudetach poza Karkonoszami, nie? Tu, tu.
Izery są piękne i ta Izera piękna tutaj też.
Czy tu znowu nam zaczyna padać? What the hell? Akurat zaczęliśmy się zabierać za gotowanko, ale jest chilling Izery. Tylko że znowu zaczyna i to już tak mocniej. To nie jest mrzawka ewidentnie. Jeśli czemuś robię zdjęcie albo staram się przyłożyć do ujęcia, tak jak teraz, jak tylko najmocniej potrafię. <laughs> Tyle mam warsztatu, czyli pewnie niewiele. Ale jeśli to robię kucając i kłaniając się przed jakimś piwkiem, no to znaczy, że jest dobre. Polecam to, co widzicie. No i mili Państwo, my już przebudzeni, powoli się pakujemy, czyli te rutyny obozowe. Toaleta, kuchnia, pakowanko. Trochę niedopalonych rzeczy zalaliśmy wodą, cytrynkę całą wcisnąłem dzisiaj. Jest tu przepięknie, no Wonderland. W nocy obudziłem się, księżyc sobie stamtąd wędrował. Jest dwa dni po pełni, więc i jeden dzień po nocy Perseidów, więc e, sporo, sporo tutaj tego światła mieliśmy. No bajecznie, no bajecznie, to jest przewspaniale. Kąpiel w tej cudownej rzece orzeźwiającej. Wieczorem dwóch typków posz-, przeszło sobie przez rzekę i na pewniaka poszli w tamtą miejscówkę, biwakowali sobie, już się zebrali wcześniej od nas. No a my dzisiaj zamiast Lazy Izery uskuteczniać, choć taki to ma być projekt, yy, leniwie będziemy się tułać no, na naleśnika, na kult tych gór. Chatka górzystów, no musi być, musi zdecydowanie dzisiaj nastąpić konsumpcja. I prawdopodobnie i na słodko, i na słono.
<laughs> Ci, co próbowali tego smaku, to wiedzą, jakie to jest niebo w gębie, a i Svijany tam smakuje najlepiej pod słońcem. <laughs> Zaskoczę cię przy pakowaniu. Eee, skala, skala, dzisiaj wszystko musi być w jakiejś skali. jeden na dziesięć, ocena miejscówki.
O, miejscówka to tak dziewięć i pół na dziesięć.
Oj kurde, ja myślałem, że poza skalę wyjdziemy.
Skalę?
<laughs> Co było nie tak? Co było nie tak?
W sumie nie wiem, chyba sobie rezerwuję tą dziesiątkę na jeszcze coś dzisiaj. Czymś mnie zaskoczysz.
Przecież to jest taki wonderland. No, zaskoczę cię troszkę, ale piękniej niż tu raczej nie będzie. Piękna miejscowa, już posprzątane. Zwinięci jesteśmy, więc za chwilkę w drogę. Zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Pieski leżą w nogach pod stołem, a my tutaj siedzimy sobie na kijkach trekkingowych. Rozłożony tarpik, bo lunęło. Trochę chyba ustaje, ale jest kolorowo. Doszliśmy do chatki. Oczywiście full ludu, nie włazimy z psami do środka. O, naleśnik. Jeszcze nie zdążyliśmy nic zamówić. No i przeczekujemy sobie deszczyk. <laughs> I tak oto posileni w chatce górzystów, przemoczeni, dotarliśmy na miejsce biwakowe. Jest miejsce po ogniu. Być może z niego skorzystamy, jak pogoda pozwoli, a być może tylko na kucheneczkach zobaczymy. Rozłożyłem się tutaj w miarę szybko. Tarp jest jeszcze cały mokry. Ratowaliśmy się na chatce górzystów, tam suszymy końcówę. Trochę słońca gdzieś tam się próbuje przebić. No i znowu ten sam rozstaw, jaki ten weekend mamy, że Adirondack Lean-to Shelter. Taką konfigurację znów testujemy. Tu suszymy płaszczyk, bo spodziewane są w ciągu najbliższych godzin kolejne deszcze, więc szybko, szybko rozbitka. Tutaj na kiju odciąg. Ważne, że jakąś tam swoją funkcję to będzie spełniać. Wczoraj bardzo spełniło, jak padał deszczyk, sobie z Arturem siadaliśmy tutaj na ganku. Nic na nas nie kapało i można było prowadzić życie towarzyskie. Pieski odpoczywają, ręcznik się suszy, kurtka się suszy, kapelusz też. <laughs> No generalnie wszystko suszymy. Patrzcie, nowy nabytek dzisiaj po raz pierwszy była użyta. Łyżka na dwójkę, fajna rzecz, trzydzieści sześć gramów. A na Ali są jeszcze takie osiemnastogramowe. Fajnie na karabińczyku, czyściutko, sobie wyczyściłem ją elegancko w rosie, coś pięknego. Dobra, nalewam pieskom wody i rozstawiamy podłogę. Osprzęt dla psów, nie wiem, czy wczoraj nie opowiadałem, ale dzisiaj wam opowiem. Na sam spód idzie, jak tu widzicie, podłoga. Na podłogę idzie materacyk dmuchany. Na materacyk dmuchany, samopompę. Idzie taka ściereczka last minute, ją wziąłem to generalnie na wycieranie psów, bo wiedziałem, że będzie padać, ale tym też można obtulić psa, bądź też zastosować jako E, warstwę izolacyjną od ziemi, kolejną. Kocyk, kolejna warstwa izolacyjna. To jest taki kocyk w razie W, jakby któryś pies się w nocy roz, rozkrył, to narzucam albo ten kocyk, albo ten na, na piesia. Śpiworek jeden dla piesia rozpinany, to jest takie U, które się fajnie zapina, tam ładuje pieska jednego, a dla drugiego mam otul z lesowika. No i tak to wygląda. A ja, a ja karimatka i jakiś tam gówno śpiwór za przeproszeniem. I podusia, no to komfort, luksus. Wczoraj nie wygrzebałem jej z plecaka, nie znalazłem. Okazało się, że wziąłem. No i jest, no i pięknie. Nie jestem wam w stanie teraz odpowiedzieć, czy dla tych chwil i dla tego specyfiku warto było prawie dwie godziny spędzić pod chatką górzystów. Patrzcie, nie wiem, czy to będzie widać. Ściana płaczu. Ale tu żyjemy. Luksus, co? <laughs> No i mili Państwo, żegnamy się z tym wdzięcznym potokiem. Dzień trzeci, ostatni naszej wyprawy. Obóz już pozwijany, Artur też się dopakowywuje i, i zaraz w drogę. Pięknie tutaj nas ugościł ten las. Przeżyliśmy tu cudowny czas, ale wierszem wieszcz leci. <laughs> Pięknie, naprawdę pięknie tu jest. Patrzcie. Wonderland. Czas ruszać na Jakuszyce, gdzie jest nasza baza wypadowa, gdzie mamy swój dyliżans i stamtąd uciekamy do domu. Krótki, ale piękny, intensywny izerski czas izerskiego wypoczynku. Tego potrzebowałem, od kilku miesięcy siedziało to w głowie i, i w końcu zaistniało. Mamy to. Jak mówi Artur, ósma trzydzieści, czas operacyjny, czas wyjścia. Jak tam skala jeden do dziesięciu miejscowa?
dziewięć i pół.
Czyli tak samo jak wczorajsza. No i pięknie.
Moim zdaniem sugeruję.
Ostatnie kilometry dociskamy do Jakuszyc. Kończy się piękna przygoda z górami izerskimi. Eee, jak było?
Świetnie, już nie powiem tego słowa na Z, żeby się musiał wypikiwać.
Tak, tak. <laughs> To cieszę się, że się podobało. Mi również. Mam nadzieję, że wam również, a jeśli dotrwałeś, drogi widzu, do tego momentu, to te podziękowania są właśnie teraz dla ciebie. Dzięki za oglądanie tegoż odcinka. I zapraszam.
A my na ser i do domu.
A my na ser, tak, smażony i do domu. Zapraszamy do oglądania kanału, subskrypcji i innych aktywności, jak komentarze, lajki, udostępnienia. Hej, trzymajcie się.
Siema.
<laughs> Cześć.